Zarząd Powiatu Działdowskiego uzyskał jednogłośne absolutorium oraz votum zaufania, co stanowi wyraz akceptacji dla prowadzonej przez lokalne władze polityki oraz realizacji budżetu.
W dniu dzisiejszym Zarząd Powiatu Działdowskiego otrzymał absolutorium, jednogłośne absolutorium, więc cieszymy się bardzo, że zostaliśmy docenieni przez Radę Powiatu Działdowskiego, ale jest to wynik przede wszystkim pracy całego zespołu, wszystkich pracowników, wszystkich kierowników jednostek, naczelników, no i oczywiście Rady, bo wspólne działania z Radą, podejmowanie uchwał, sprawne funkcjonowanie Rady Powiatu, również i dużo dyskusji na komisjach, które nas w bardzo znaczny sposób nie tylko kontrolują, ale również i nas motywują do dalszego działania. Bardzo dobry wynik finansowy za rok ubiegły, duży zakres inwestycji, więc będzie trudno powtórzyć to go w tym roku, ale myślę, że dużym naszym staraniem będzie również zabieganie o środki finansowe i dalszy rozwój naszego powiatu, bo myślę, że ostatnie lata pokazały, że ten powiat naprawdę bardzo mocno się rozwija i chcemy to robić dalej w przyszłych latach, w całej naszej kadencji i nie tylko.
Absolutorium jest udzielane na podstawie analizy wykonania budżetu za poprzedni rok kalendarzowy. Rada Powiatu ocenia sposób zarządzania finansami oraz realizację zadań określonych w budżecie. Votum zaufania jest udzielone na podstawie raportu o stanie powiatu, który przedstawia działania podejmowane przez zarząd w wielu obszarach, takich jak administracja, inwestycje czy sprawy społeczne.